No więc tak, mamy oczywiście tutaj wodę. Tak jak wcześniej mówiłam, otwieramy ją jak najbardziej to będzie możliwe. O, ja to zrobiłam właśnie aż do takiego dużego otworu. Bierzemy sobie strzykaweczkę, insulinóweczkę, ściągamy z góry zawleczkę, ściągamy z dołu zawleczkę, wkładamy w środeczek i naciągamy zgodnie z naszą instrukcją tutaj dawkowania i mieszania roztworu. W tym przypadku jest to akurat 40 kresek, to jest bodajże 1 ml w tym przypadku. Ja do mojego roztworu musiałam dać 3 takie insulinówki. Już wcześniej dwie włożyłam. O proszę, tutaj zobaczcie sobie, to jest ta fioleczka. Tutaj trzeba ściągnąć to z góry. I tutaj mamy o taką gumeczkę. W tą gumeczkę wbijamy sobie strzykaweczkę i wciskamy. O, coś się zacięło. O, wciskamy. Widać, nie widać? O, widać. Wciskamy do roztworu. Tą strzykaweczkę wyrzucamy. Jak tutaj mamy jeszcze jakiś proszek, to to potrząsamy. Roztwór gotowy. Następnie dozujemy zgodnie z naszą receptą. To jest, bierzemy nową insulinóweczkę, wkładamy, nabieramy tyle, ile potrzebujemy i aplikujemy. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłam tym, którzy mieli kłopot z robieniem roztworu.